Planujesz zakup używanego telefonu? Czy wiesz, jak sprawdzić telefon przed zakupem? Przed dokonaniem zakupu telefonu z drugiej ręki warto upewnić się, czy nie jest on zablokowany przez operatora. W Polsce najwięksi dostawcy usług komórkowych, tak jak Orange, Plus, T-Mobile i Play, udostępniają narzędzia online do sprawdzenia statusu urządzenia za pomocą numeru I M E I. Można to zrobić bez konieczności rejestracji i dodatkowych opłat. Dodatkowo przed zakupem warto sprawdzić, czy telefon nie został zgłoszony jako kradziony lub zagubiony, korzystając z usług takich jak kradziony telefon kropka p l, I M E I detective kropka com, I M E I dwadzieścia cztery kropka com lub I M E I kropka info. Unikanie ryzyka jest kluczowe podczas tego typu transakcji. Pamiętaj, że gdy kupisz telefon, który został zablokowany przez operatora, może to uniemożliwić korzystanie z urządzenia. Gdy numer I M E I zostaje dodany do listy blokad przez operatora, próba połączenia z siecią komórkową skutkuje wyłączeniem dostępu do wszystkich funkcji telefonu i utratą wszystkich danych. Aby sprawdzić, czy telefon ma blokadę operatora, skorzystaj z formularzy, do których linki masz w opisie. Po wprowadzeniu numeru I M E I każdy operator powinien wyświetlić informację o statusie blokady operatora związanej z niespłacanymi ratami. Jeśli telefon nie jest zablokowany, otrzymasz pozytywny wynik weryfikacji. Zasubskrybuj po więcej.